Czy to będzie, czekajcie, czy to będzie widać? Powinno być. O, tu mamy, Mateusz, nie? Super przykład.
Tutaj jest przykład
Czekaj, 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 czekaj.
z infekcji pierwotnych, nie? Tutaj.
No.
I z infekcji wtórnych letnich na spodzie liścia.
Dobra.
Jak widać.
Cześć, witajcie, jesteśmy w sadzie u Mateusza.
Cześć.
Cześć Mateusz.
Cześć. Cześć Marcin.
Miało być o odmianach, miało być o terminie dojrzałości zbiorczej. U Mateusza w sadzie jeszcze przypomnijmy, to jesteśmy w Małopolsce, w okolicach Łącka.
Tak, w Gołkowicach.
Dokładnie. Miało być o odmianach, ale widzicie, pojawił się taki temat trochę wstydliwy, ale już powiemy, że jabłko jest czyste, ale zobaczcie, co się działo, co się dzieje i jak wyglądają liście. Okej, o jabłku, zobaczcie, tu jest odmiana szampion, tylko szybko powiemy. To już z drugiej strony, bo spod słońca nie będą widzieć. Zobaczcie. Szampion ma jeszcze czas, za chwilę wam pokażemy na testach. Robiliśmy test skrobiowy, patrzyliśmy sobie tutaj jeszcze 10 dni, 2 tygodnie, żeby on chwycił kolor. Tutaj jest szampion od Mateusza, a tu jest Prince. Dzisiaj mamy 5 września, Mateusz, tak?
Tak, tak.
5 września. Ale tak na chwilę obecną u Mateusza wygląda ją jabłka. Czyściutkie, dochronione, bardzo fajnie. Ale jak już spojrzymy na liście, to zaczyna się zabawa.
Tutaj też, o. Widać jest z infekcji pierwotnych i z wtórnych później tutaj jest.
Zobaczcie. O. Macie u was też tak w sadzie, że pierwotne i wtórne się pokazały. Mateusz, ochrona. Powiedz mi tak, jeszcze jedną. Tu byliśmy w sadzie, sobie zobaczycie filmy u Mateusza albo u Mateusza na kanale, sobie zapraszam, sobie wejdźcie, Mateusz tam też pokazuje sytuację na bieżąco w sadzie. Albo sobie możecie zobaczyć filmy o gryzoniach, które było nagrywane, prawda Mateusz?
Tak, tak, tak.
O gryzoniach wam pokazywaliśmy, bardzo fajny film.
Tutaj było.
I pokazywaliśmy wam jeszcze jeden film, gdzie wam tłumaczyliśmy, czy przymrozek bardziej szkodzi górą czy dołem.
Tak, zgadza się.
To były te dwa filmy, a jak chcecie być na bieżąco, wchodzicie do Mateusza na kanał i tam generalnie będziecie mieli sytuację. My dzisiaj chcemy wam pokazać, jak wyglądają liście, jaki jest tutaj problem. Na wstępie odmiana szampion, tak jak mówiliśmy, z boku obok jest kwatera z Red Jonaprincem. Takiego czegoś nie ma.
Tutaj generalnie jest problem na szampionie. Mateusz, jeszcze powiedz mi tak, ochrona, jak tutaj, jaką wykonywałeś?
No to tak, tutaj były wykonywane głównie zabiegi przed spodziewanymi opadami. Ochrona była szczelna, nawet jak zaszła taka potrzeba, to nieraz trzeba było powtórzyć zabieg co trzeci, czwarty dzień. Wykonywaliśmy też zabiegi interwencyjne, głównie środkami z grupy IBE, difenokonazol. Były to 3 zabiegi. No i jak byłeś u nas ostatnio, no to praktycznie byliśmy już po zakończeniu infekcji pierwotnych i minął też ten okres inkubacji parcha, czyli że to, co miałoby wyjść po tych infekcjach pierwotnych, to powinno wyjść i w sadzie było generalnie bardzo czysto, gdzieniegdzie można było się śmiać, co dziesiąte drzewko była plamka i myślę, że ten problem z tym wtórnym grzybem właśnie jest spowodowany tymi bardzo intensywnymi opadami u nas w lipcu.
Początek lipca, nie?
Tak, początek lipca, jeszcze 3 lipiec na części kwatery mieliśmy grad. Były nawalne opady deszczu, podczas jednej burzy w 15 minut 50 litrów. Przez cały miesiąc padło około 250 litrów opadów. No i takie zabiegi później, jak przechodzimy u nas w gospodarstwie na letnie zabiegi, na letnią ochronę przed parchem, to wykonujemy te zabiegi tak co 10 dni lub jeśli spadnie 30 ml opadu, to powtarzamy oprysk, staramy się powtórzyć i ten okres w lipcu był taki, że przez 9 dni, 12-9 dni padało non-stop i był ciągły okres zwilżenia liści, nie dało się ani opryskać w nocy, ani się opryskać w dzień. No i to zwilżenie liści trwało 12 dni i myślę, że to jest główny właśnie problem. A też na przykład lokalnie w niektórych sadach tu w okolicy może być lepiej, może być też gorzej, na pewno w niektórych jest gorzej, na pewno w niektórych jest dużo lepiej, no bo niektórzy mogli zdążyć wykonać ten oprysk, a niektórzy nie. Te opady były bardziej o charakterze takim punktowym. No i wszystko było zmywane, nie? No nieraz się wykonało zabieg, na następny dzień przyszło 30 litrów, wszystko zmyło, nie? Myślę, że to jest ten, ale najważniejsze, że jabłka są czyste.
Okej, zobaczcie, bo to jest charakterystyka sadownictwa na Podhalu. Tutaj Mateusza jeszcze nie ma nawadniania, Mateusz planuje nawadnianie. Tutaj w rejonie nie było nigdy problemu z wodą, nie?
Tutaj nie.
Tak jak Grójecko-Wareckie, Wielkopolskie, Sandomierz, coraz więcej tych instalacji, coraz więcej linii do nawadniania się pojawia. Tutaj, jeżeli chodzi o Podhale, nigdy nie było problemu, znaczy nie było aż takiego problemu z wodą, tak? Ale te opady, które się pojawiają, stwarzają taki problem, który macie na liściach. Jeszcze raz chcę tylko podkreślić, jabłka, zarówno tu Szampion, jak i tam Prince, są czyste. Mateusz je dochronił. Nie ma problemu ze szkodnikami, nie ma problemu na jabłkach z chorobami grzybowymi, ale zobaczcie, co się dzieje na liściach. Pomimo że Mateusz bardzo selektywnie i bardzo skutecznie chce chronić, to taka sytuacja jest tutaj na liściach, także W poprzednich latach miałeś też taką sytuację?
Nie, przez okres 10 lat się nam taka sytuacja nie zdarzyła, a były też okresy takie ciężkie. Ale szczerze powiedziawszy, to chyba nie pamiętam właśnie takiego okresu, żeby w lipcu spadło u nas tutaj lokalnie, bo to były opady burzowe i tu spadło tyle, a gdzieniegdzie mogło spaść dużo mniej, na przykład w Łącku, żeby spadło tyle, taka ilość opadów, to około 200-250 litrów na metr kwadratowy spadło w przeciągu miesiąca i tu praktycznie nie jesteśmy w stanie nadążyć wykonać tej ochrony zapobiegawczej przed parchem na zakładkę, czyli żeby ciągle fungicyd znajdował się na liściach, nie?
Mhm. Mhm.
No, ja mam taką zasadę, że wykonujemy zabiegi co 10 dni w lecie lub po wystąpieniu opadów 30 ml, nie? Czyli na przykład jak będzie dziewiąty dzień spadnie 30 ml i jeszcze zapadają następne opady, to wykonujemy zabieg kaptanem, nie?
Okej. A waszym zdaniem, tak napiszcie w komentarzach merytorycznie, jeżeli możemy was prosić, to bez hejtu, bo nie zawsze będziemy pokazywać tylko co się udaje, ale też się co się nie udaje. Co proponujecie w takiej sytuacji? 250 mm opadu w lipcu i mamy taki efekt.
Jeśli by wykonać, bo można pomyśleć, wykonać zabieg interwencyjny, na przykład zabiega preparatami na przykład typu Score, Difo, ale to nic wiele nie da, bo te zwilżenie liścia trwało 12 dni, a warunki na zabieg były po tych tam, no, w 13 dzień opadów, czyli nie sięgniemy i tak tego okresu, nie?
No.
Nie sięgniemy tego okresu i no sięgniemy 5 dni, ale tamte 5 dni, te wcześniejsze po prostu nie jesteśmy w stanie tego sięgnąć.
Okej. Czyli generalnie wiecie, jak wygląda sytuacja, wiecie, jak tutaj wygląda. Piszcie w komentarzach, co byście wy zrobili na miejscu Mateusza, tak żeby mu pomóc i żeby ta sytuacja się nie powtórzyła. Pozdrawiamy, cześć!
Cześć.